Komentatorskim jest...
Włodzimierz Szaranowicz i mam nadzieję, że będą to niezapomniane 2 godziny widowiska.
To spotkanie zapowiada się ciekawie.
Dwie równe drużyny bez faworyta.
No ten arbiter zaliczany jest do takich surowych sędziów.
W dodatku niestety jest bardzo drobiazgowy.
I rozpoczęli, popatrzmy. Djibril Cissé. Podanie w pole karne. Dośrodkowanie przejął obrońca. Będą wrzucali piłkę w okolicach pola karnego rywala. To może być niebezpieczne. Dobre rozegranie. Doskonale zagrał. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Przejął piłkę we własnym polu karnym. Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. To może być bramka! Czy to wykorzysta? Piłka w siatce. Piłka w bramce po raz pierwszy dopiero w 13. minucie spotkania. Łatka. Dobrze dograł. Strata w ataku. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Łatka.
Hanzel. Jorge. Polak. A teraz Cissé. No on potrafi znaleźć się we właściwym miejscu, we właściwym czasie i znakomicie wykończyć akcję. A teraz przy piłce Cissé.
Prosimy o bezzwłoczne zgłoszenie wszystkich pozostawionych bez opieki lub podejrzanych przedmiotów.
Powinien dośrodkować.
Dziękujemy za współpracę.
No i udało się odzyskać piłkę. Wspaniale przechwycił. Czy to wykorzysta? No, błąd, strata. Pole karne, dośrodkowanie. Pole karne, ale obrońcy udało się przejąć piłkę. No i strata piłki. Łatka. Tomasz Sokołowski. Ależ walczą o piłkę. Czy to wykorzysta? Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany. No i piłka wyszła poza pole gry. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok. Chyba nie tak sobie wyobrażali zakończenie tego stałego fragmentu gry rzutu rożnego.
No, udało się przejąć. Brawo, ładnie podał. Ależ niesamowity atak obrońcy. Tuż obok bramki. Po pierwszych 45 minutach mamy wynik 1-0. Spodziewaliśmy się chyba bardziej emocjonującego pojedynku.
Rzeczywiście, ale w pierwszej połowie nic się nie działo.
Polak.
Przy piłce Cissé. Podał ją. Pięknie podał. Kapitalne zagranie. Czy to wykorzysta? Ryzykował, ale pewnie odebrał. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Czy to wykorzysta? No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. Jorge. Dobre podanie. Ciekawe, jak to wykorzystają. Mają wrzut z autu pod polem karnym rywala. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Nie ma... Jest! Znakomicie! Kolejna bramka dająca im pewność w grze. Prowadzą wysoko.
Wspaniała asysta przy tej bramce.
Podanie na skrzydło. Dobra wymiana podań. Może być groźnie. Niestety nic z tego nie wyszło. Niebezpiecznie w polu karnym. Dostrzegł partnera. Powstrzymani. Ależ podanie. Tracą piłkę. Cieśliński. Łatka.
Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Nie powinien tak ryzykować w polu karnym. Piłka nie doszła jednak do adresata. Polak. Hanzel. Bardzo dobre podanie. Może dośrodkować. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Ależ akcja! Czy zdecyduje się na wrzutkę? No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Czy to wykorzysta? No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Celnie, dobrze. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Pewne zwycięstwo 2-0.
Dla bezpieczeństwa przypominamy kibicom drużyny.